Poprawa sytuacji gospodarczej w Polsce odbiła się natychmiast na nastrojach ilości wystawców na targach Budma. Sektor budowlany zawsze był motorem napędzającym gospodarkę, a więc lepsze perspektywy i powracająca ufność w to, że one jakiś czas trwać będą, sprawiły, że na targach Budma pojawiło się znacznie więcej wystawców niż pojawiali się w ciągu ostatnich czterech odsłon w czasie kryzysu i spowolnienia wzrostu w naszej gospodarce. Mamy prawie 1000 wystawców z 30 państw na świecie i spodziewamy się prawie 50 tysięcy specjalistów, którzy te targi odwiedzą. Więc to jest dobry prognostyk na to, co mamy nadzieję za chwilę będzie się działo we wszystkich innych sektorach Rzeczypospolitej, sektorach gospodarczych, a w ślad za tym na pewno też i w ludzkich sercach i głowach.